Dzień dobry, witam serdecznie w mojej kuchni i zapraszam do wspólnego gotowania. Dzisiaj przygotujemy zapiekankę z mięsa z rosołu. To proste danie obiadowe pozwoli nam wykorzystać mięso pozostałe po ugotowaniu rosołu. Można ją podawać z ogórkiem kiszonym, z surówką, można też polać keczupem. Składniki do przygotowania zapiekanki. pięćset gramów gotowanego mięsa, ja mam mięso drobiowe i trochę wołowiny. sześćset gramów ziemniaków, czterysta pięćdziesiąt gramów mrożonej lub świeżej fasoli szparagowej, dwie średnie cebule, sto gramów boczku wędzonego pokrojonego w kosteczkę, sto do stu pięćdziesięciu gramów sera żółtego startego na tarce o grubych oczkach, suszone pomidory z czosnkiem i bazylią, tymianek, można też użyć innych ulubionych przypraw, pieprz i sól do smaku, kilka łyżek oliwy lub oleju. Do fasoli dodaję około dwie łyżki oliwy. Lekko solę fasolę i cebulę. Solę ziemniaki, które będę gotować. Obie patelnie stawiam na kuchence. Ziemniaki będę gotować, aż będą miękkie. Podsmażam cebulę z boczkiem i na małym ogniu duszę fasolkę szparagową. Obok gotują się ziemniaki. W międzyczasie pokroję mięso na małe kawałki. Mięso mam już pokrojone i czekam na ziemniaki. Ugotowane, jeszcze ciepłe ziemniaki pokroiłam na plasterki o grubości około pół centymetra i wykładam je na dno naczynia. Naczynie ma rozmiary osiemnaście na dwadzieścia pięć centymetrów. Na ziemniaki wysypuję połowę startego sera. Wykładam pokrojone mięso, rozkładam równą warstwą. Gorącą fasolę układam na mięsie.
Przyprawiam solą i pieprzem do smaku. Posypuję suszonymi pomidorami z czosnkiem i bazylią, około dwie łyżeczki i odrobiną tymianku. Na wierzch wysypuję podsmażoną cebulę z boczkiem. Całość posypuję pozostałym serem. Zapiekankę wstawiam do piekarnika nagrzanego do stu osiemdziesięciu stopni Celsjusza na około trzydzieści do trzydziestu pięciu minut. Po trzydziestu minutach zapiekanka jest już gotowa i można ją podawać. Taką zapiekankę można podać z surówką lub ogórkiem kiszonym. Można też polać keczupem. Pyszna zapiekanka będzie doskonałym daniem obiadowym, kiedy znudzą nam się pierogi i krokiety. Serdecznie polecam. Dziękuję za obejrzenie mojego filmu. Zapraszam na następny. Do zobaczenia.